Cześć, witajcie widzowie w pierwszym odcineczku z Fishu, ponieważ już robiłem odcinki, znaczy drugim, bo jeszcze jak złapałem Megalodona też jeden był, to jak jeszcze bo robiłem odcinki z Blox Fruit, ale już chcę, żebyście wiedzieli, że z Blox Fruit nie będę nagrywał. W tym odcinku pokażę wam, jak zdobyć um, przejście, żeby kupić tą wędkę, że znaczy nie dosłownie, tylko gdzie ją mniej więcej kupić. Megalodon jest? Yy. Nie ma, ja oczywiście się gościem nie przejmuję, bo przechodzimy do odcinka. Mamy wir, tam jest. Taki musi być jakby mm, do góry taki strumień i jest ryba izolada po polsku. I musimy też mieć Bizancjum. Na samym dole są zwroty głowy, to tak po polsku jest. Musimy mieć tu wszystkie ryby. Nie musimy mieć sto procent, ale kolega nam może dać wszystkie ryby, żebyśmy mieli po prostu pokazane te ryby. Nawet może być odkryte przez kogoś, żeby mi to zadziałało. Potrzebujemy wszystkie ryby, łącznie z kluczem, ale klucz jest chyba najłatwiejszy. Wszystkie ryby łowimy na dole, klucz możemy też na górze złowić. Krewetkę e, trzeba na dole rozstawić siatki na rybę, a izoladę łowimy właśnie tu na zewnątrz. No w sumie hmm. No to jakby musimy wejść do tego wiru. I jest, bo są też fałszywe wiry też. Uważajcie, no to wtedy nie ma tego strumienia i w ogóle. Hmm. Okej, jesteśmy tutaj w tym wirze, jakby mamy taką jaskinię z klejnotami, mamy tu sprzedawcę, który sprzedaje wędkę i różne rzeczy, ale tym się teraz nie interesujemy, bo on nam nie jest do niczego potrzebny, po prostu jesteśmy tutaj na dole i musimy złowić ten klucz, ja wam już pokażę. Żeby się oczywiście tam dostać, tylko muszę zarzucić tą wędkę, bo coś mi się... O, dobra. A mam za pierwszym razem minus dziesięć to jest taki klucz, jeszcze chyba jest jakiś, no właśnie, lepszy. Więc łowimy sobie na spokojnie, bo nie jest jakiś mega trudny i mamy elektryk akurat, ale może być normalny, nie ma znaczenia wielkość, tylko musimy mieć wszystkie te ryby i po prostu otwieramy sobie Idziemy do tego strażnika z tym kluczem i rozmawiamy z nim, że znaczy ja już nie mogę, że tam, że mo-, możemy tu wejść i to nam się przejście otwiera. Oczywiście nie, za pierwszym razem z-, nie zadziała, bo no zazwyczaj, bo mój kolega miał te wszystkie rzeczy, ale na, za pierwszym razem nie chciało mu się otworzyć, więc też żeby nie było, że was, że was skamuję. I tutaj jakby przechodzimy sobie parkour, za nami się też skały zapadają, taki mały speedrunik. Tu po drabinie, mm, hop, hop, hop. I tutaj ostatni jesteśmy w tej głębokości. Ja też mam tu wszystkie ryby łącznie z tym starożytnym wężem. Mm. Dobra, jesteśmy sobie tutaj i musimy przejść przez taką szczelinę. Jesteśmy już tutaj, możemy łowić tutaj te dobre ryby i jeszcze na dodatek reliki, bo tutaj no, chyba najlepiej biorą reliki, więc jesteśmy sobie tutaj. Jakbyśmy, tam jest też sprzedawca i te różne inne N P C-ty, żeby tak nie było, że musicie sobie ciągle chodzić na zewnątrz, te ryby sprzedawać, tylko możecie sobie tutaj siedzieć ile chcecie. Podobnie jest tak jak w Atlantydzie, jest tutaj ten Kwizi i sprzedawca ryb. No, że ryby możecie u niego sprzedać tutaj jakby. I tutaj się respi wąż, albo tam, albo tutaj, tylko te dwa miejsca znam. Takie jest żółte pole, co możemy złowić tego właśnie starożytnego węża. Już nie mam, bo koledze dałem za pomoc. I tutaj jakby mamy tu wejście do wędki, ono nie będzie otwarte od razu, tylko musimy zdobyć reliki. Relik niebieski i relik czerwony. No oczywiście trzeba je najpierw zenchantować, ja już to wszystko mam zrobione, bo mi kolega pomógł, więc pozdrawiam go na odcinku. I tu mamy też drugi relik. Jakby nie możemy właśnie sobie jednego wsadzić, iść po drugi, bo wtedy nam zresetuje po prostu te, te, więc mówię od razu, żeby później nie było, że ktoś stracił, więc to trochę trudne jest z tymi reliktami. Dobra, i tutaj mamy kolejny, ten czerwony. I jak po prostu wsadzimy te dwa, to otwiera nam się to przejście tutaj. I musimy tutaj po prostu trochę długo płynąć, więc polecam taką butlę i płetwy najlepsze, więc trochę ciemno chyba będzie. Nie, nie będzie tak ciemno, już myślałem, że to tam muszę używać. Dobra, jesteśmy tutaj i płyniemy tutaj. To droga jest trochę trudna zapamiętać, więc musicie sobie sami <coughs> <coughs> Musicie sobie sami tą drogę znaleźć. Ja tak popłynę mniej więcej, bo ja już tą wędkę mam, więc no, już zapomniałem dziś. Jakby w takie małe szczelinki musicie wpływać, na przykład jak tutaj była jedna. Teraz tutaj, tu, um, tutaj zapewne. Dobra, jesteśmy gdzieś tu, nie, tutaj nie. Stąd przypłynęliśmy. To tutaj i dalej tu. Później chyba tu. Yy, chyba tu i tak jesteśmy już. I, nie, to nie, chyba to nie to. Właśnie, to nie jest to. Myślałem, że stąd przypłynęliśmy, ale nie. Dobra, więc tu może, bo to trochę skomplikowane jest, ale dacie radę. Jak ja dałem, to wy też dacie, widzowie. Jak już byście chcieli kupować, bo siedemset pięćdziesiąt tysięcy na tą wędkę to już jest podstawa, bo na niej ona tyle kosztuje. A tu no tylko wam pokazuję, jak wejść do tej głębokości. To jest takie już dodatkowe, bo nie zawsze jak ktoś może, to wejść. Czekaj, czy ja... Czy się wróciłem, czy ja dobrze płynę? Najwyżej zginę. E, chyba tutaj. Później tu. Te korytarze się tak ciągną, że już drogi zapomniałem. Mm, to nie tak, że już tu pięć minut pływam. Dobra, to już chyba jesteśmy. Chyba nie jesteśmy jeszcze. Eee, duchu, weź tam zobacz przez ścianę. Tam mam płynąć? Nie, nie, czyli nie tam, dobra. Jednak chyba tam. Okulary zakup, bo nie widzisz. Chyba, że cię za mało wsadziłem, czekaj. No nie, bo tam chyba była grubsza ściana. Się już tlen kończy, więc tak sobie popływam. Czy sobie nie popływam. Wam się to powinno udać, bo mi się coś nie może udać, bo już nie wiem, gdzie płynąć, skąd wróciłem i tak dalej, i tak dalej. No nie wiem, gdzie teraz jestem. Ale no uda wam się to przepłynąć, to jest łatwe, tylko mi się już to pokręciło trochę, no bo gdzieś źle skręciłem i po prostu nie dopłynę pewnie. Chyba że w ostatniej chwili. I to chyba nie tutaj. Chyba że tutaj.
Tu coś jest. Szybko, szybko, może zdążę. Bo to nie tu. No, no to nie zdążę, widzowie. Już tyle tlenu mam, że nawet jakbym zdążył, to bym nie zdążył wypłynąć. Bo to chyba tu nie. No właśnie. Zginąłem, ale wam, wam się to powinno udać, bo ja po prostu źle popłynąłem i to mogę spróbować jeszcze raz popłynąć, ale to już po prostu podstawę wiecie, że musicie jak tu dojść, bo to takie dodatkowe jest po prostu. Więc dziękuję za, za oglądanie i jak się wam podobał odcinek, to subik i like. I widzimy się w kolejnym odcinku na kanale.